Hej, hej, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj taki film e, troszkę lightowy. Słuchajcie, w Astrach, Zafirach i Vectrach e, taką przypadłością często jest to, że w listwach dachowych e, często się tam sypią, e, słuchajcie, zaślepki. Ja dzisiaj to postaram się wymienić. Także wymieni sobie, wymienimy sobie na zaślepki, zaślepki firmy znowu S K V. Ja dostałem te zaślepki, także słuchajcie, zaraz się zajmę montażem. Przy okazji ja będę robił renowację moich listw dachowych, także już Wam pokazuję, o co chodzi. Także listwy mamy w tej chwili ściągnięte, ja je tutaj sobie zobaczę, po prostu zdarłem tą całą powłokę tworzywa, bo ona była taka już wykruszona. Potem sobie trochę papierem ściernym to przeciągnę. Tutaj czekają już lakiery. Mam kolor taki, taki lakier epoksydowy i lakier czarny. Najpierw sobie zrobię tym epoksydem, żeby nasze listwy porządnie złapały warstwę korozyjną, a później sobie polecimy tym lakierem czarnym, żeby po prostu zabezpieczyć nasze, nasze listewki. Ja w tej chwili te listewki obydwie, zobaczcie, sobie zdemontowałem. Tak to wygląda na aucie. A jak widzicie, tutaj pod listwą pełno syfu jest, także sobie to też sobie wyczyścimy wszystko, żeby tutaj nie dochodziło, nie dochodziła żadna rdza. Także zaraz to sobie wypsikam powietrzem i to wszystko oczyścimy. Także słuchajcie, w tej chwili ja to sobie oczyściłem wszystko tutaj. Te środki listw, tak jak widzicie, nie wiem na ile to widać, bo trochę świeci słońce, także jest grubsza oczyszczona. Ja za chwilę tutaj położę sobie środek taki do zabezpieczenia profili zamkniętych. Także no to jest ważne tutaj, bo jeżeli tego nie zrobimy, to potem po założeniu listw będzie nam się zbierać woda, no i mamy gotowy problem z dachem. A z dachem to, to, to nie jest prosta sprawa, żeby potem to blacharsko naprawić. Trzeba całą powierzchnię matować, lakierować i tak dalej. Także warto to, to zrobić, zabezpieczyć, żeby tutaj nam się po prostu nic nie działo. Tak samo z tamtej strony zrobiłem, także ja tego już nie będę pokazywał. Pokazuję Wam na przykładzie tej tutaj mm, wnęki. Takim zrobię sobie tutaj, to jest taki, widzicie, aplikator. Czymś takim sobie zabezpieczymy te rynienki na nasze listwy na nadwoziu.
Także w tej chwili, słuchajcie, jest rynienka, wnęka zabezpieczona takim specjalnym preparatem antykorozyjnym do profili zamkniętych. No i mamy jakąś tam gwarancję, że to nam po prostu nie będzie rdzewieć i będzie to zabezpieczone pod, pod naszą listwą. Producent tego nie robił, wiadomo, <laughs> żeby, żeby tutaj trochę oszczędzić. W tej chwili, o widzicie, taka żółta maść, także w tej chwili jest więcej pewności, że tutaj nam się nic tutaj nie będzie wiele działo pod listwą. Także tak wyglądają, słuchajcie, moje listwy. Zobaczcie, tutaj tą całą zaślepkę mam po prostu wyłamaną. No i po pomalowaniu listwy po prostu ja będę musiał całe to zabezpieczenie, tą tutaj, te, te zatrzaski wymienić. Także słuchajcie, tak wyglądają moje listwy. One w tej chwili są, są zeszlifowane do gołego metalu, to jest takie aluminium. Także czekam jeszcze po prostu zmatowanie tego wszystkiego, pomalowanie i dopiero będę, słuchajcie, wtedy, wtedy zakładał te zatrzaski. Nie wiem, czy to dzisiaj zrobię jeszcze. Mam, mam nadzieję, że tak. Także ja mam po prostu wyłamane tutaj te zaślepki, dlatego ja to muszę wszystko wymienić, żeby nasz Opelek wyglądał tak, jak go fabryka wypuściła, czyli po prostu tu będzie kolor czarny na zewnątrz i to będzie pomalowane tym podkładem epoksydowym, żeby to wszystko się trzymało tego metalu i, i nam nie rdzewiało. O. Także zobaczcie, w tej chwili mamy ten za, całe zapięcie zatrzaski zdemontowane. Tutaj w tych miejscach, gdzie są te takie zapadki, troszkę słaby skupię, o teraz. Tutaj, gdzie są te zapadki, to trzeba po prostu podważyć, lekko je cofnąć takim małym śrubokrętem. No i wtedy, wtedy z listwy wam to powinno wyjść, bo listwa ma takie ranty tutaj. Także to się trzyma na tych rantach. Trzeba to delikatnie wyjąć, żeby to wam się nie połamało. Listwy mamy, słuchajcie, w tej chwili pomalowane. Pamiętajcie o tym, że jak malujecie elementy metalowe, a szczególnie aluminium, takie metale dosyć trudne, to warto kupić podkład epoksydowy, żeby to porządnie zrobić.
Jeżeli zrobicie zwykłym podkładem, to po prostu tutaj wejdzie Wam rdza, no i to potem cała robota będzie praktycznie no, do wyrzucenia. Także podkład epoksydowy na elementy metalowe, żeby zabezpieczyło tutaj Wam wszystko pod, pod względem korozji. Tak, słuchajcie, teraz możemy sobie otworzyć nowe zaślepki. To przyjechało w takim fajnym kartoniku. Podłożymy sobie kartonik. No i mamy tutaj, słuchajcie, o, zobaczcie, zaśle-, nasze zaślepki do listwy. One są takie uchylne. Nie wiem, czy to widać. No i sobie założymy, słuchajcie, do, do naszych listw. Listwy w tej chwili już pomalowałem. Zobaczcie, one są w takim ładnym kolorze pół, półmacie. No i zakładamy sobie, słuchajcie, nasze zaślepki. Musimy sobie o przypasować mniej więcej tak, żeby to wszystko było dopasowane do, do tego otworu. Zakładamy dalej sobie nasze zaślepki. Muszę Wam powiedzieć, że to wcale nie jest taka prosta sprawa. Żeby tą zaślepkę wcisnąć, musicie tutaj sobie dobrze dopasować, tak żeby Wam otworem weszła. Ta klapka tutaj, która ona się jest ruchoma, to musicie sobie po prostu w otwór dobrze dopasować. No i mi to tak wyszło, że ten ran, który tutaj jest do otwierania, no to mi wyszło po prostu do, słuchajcie, do wewnątrz samochodu. Także pamiętajcie, żeby te wszystkie klapki, one były w jedną stronę zachodziły, więc po prostu najpierw przymierzcie sobie na samochodzie, jak to tam mniej więcej Wam wychodzi i dopiero tak, żeby one były w jednym, w jedną stronę wszystkie odsunięte i dopiero można się zabrać za montowanie. I teraz jedna taka przydatna informacja. Ja po prostu tą listwę sobie rozchylałem takimi szczypcami zegiera. No nie wiem, czy jakiś tam inny patent jest na to, bo tak to po prostu będziecie mieli problem z zamontowaniem takiej zaślepki. Także po prostu sobie tutaj na tych otworach delikatnie sobie porozchylać, o w ten sposób. Widzicie, delikatnie porozchylać, tak żeby tam nie poniszczyć tej listwy. I ono wtedy powinno wam, wam w miarę wejść, o, w ten sposób, widzicie? Dokładnie tak troszkę porozchylać.
Bo tak to będzie potem problem z montażem. O, porozchylać sobie i tak przez całą długość. O. Także potem ja Wam to pokażę już po zamontowaniu yy, całości. Także jak już mamy rozchyloną tą yy, listwę, to dużo łatwiej możecie po prostu yy, wcisnąć. I, i też słuchajcie, to jest plastik, to tak yy, montujcie, żeby to po prostu nie, yy, nie uszkodzić tego. Jeżeli jeszcze jest problem, o tutaj już to ładnie weszło, jak widzicie. Zawsze sprawdzajcie, czy tu tam, czy tutaj ta zaślepka Wam równo układa się. Także zaślepkę mamy jedną zamontowaną już na następnej listwie. No i pamiętajcie, żeby po prostu sobie porozchylać delikatnie tą, tą listwę, to Wam wejdzie. No i potem jak montujecie, po prostu przez szmatę sobie kombinerkami potem wyprofilować tą, tą listwę, no i wtedy będzie to Wam jakoś pasować. O, zaślepka się podnosi, widzicie, także jest ok. No i zamontuję zaraz drugą i będziemy montować na samochodzie. Także słuchajcie, mamy zamontowaną drugą zaślepkę. Ja tego wciskania nie pokazywałem, bo potrzebowałem po prostu dwóch rąk do tego. Trochę się musiałem aderować, więc pokazuję Wam po prostu już po wmontowaniu. Także używajcie po prostu na, takich narzędzi. Rozepchnijcie sobie troszeczkę tą, tą listwę, żeby to Wam ładnie weszło. No i potem na końcu przez, słuchajcie, przez szmatę tą listwę bierzemy sobie jakieś tam kombinery i słuchajcie, leciutko możemy tam poprofilo-, poprofilować sobie tą listwę, o, leciutko tam podociągać, o, żeby nam to wszystko ładnie, słuchajcie, weszło. Także o, tak to wygląda po zamontowaniu te, te zaślepki. O. Można troszkę wymodelować sobie tą listwę, żeby to było równo, tam ją pougniatać. Z tym, że to wszystko róbcie z czuciem, bo no, plastiki to są po prostu no, yy, problematyczne, także jeżeli za dużą siłę włożycie, to po prostu połamiecie.
Także tak to wygląda zamontowanie zaślepek. Zaślepki mamy zamontowane. Wszystkie się otwierają, jak widzicie. O, jeszcze dopchniemy. Listwy po malowaniu wyglądają też całkiem nieźle. Jedna strona, druga strona też zaślepki otwierają się. Jedna i druga, także jest ok, listwa leży. Także słuchajcie, tak wygląda wymiana y, zaślepek. Przypominam, że to są zaślepki od firmy y, S K V. To, co mam tutaj na, na logo czapki i na koszulce. Także tak jak Wam pokazywałem, tą listwę musicie sobie po prostu rozchylić i delikatnie tam wczepić te, te, te zaślepki łącznie z tym całym tym mechanizmem. No jeszcze miałem dodatkowo malowanie listw, dlatego no jedno takie popołudnie mi tutaj na tych pracach zeszło. Także jak Wam się podobało, to dajcie łapę do góry, jak Wam się nie podobało, to też dajcie łapę do góry. Subskrybujcie kanał, polecajcie, wspierajcie, dla chętnych jest ta taka ikonka, wspieraj. No i trzymajcie się, na razie, hej.